Witajcie. Ostatnio mój sąsiad naprawiał swojemu dziecku rower, wymieniał koło, więc taki pacjent się trafił. Za chwilę rozpocznie się rozbiórka. Potrzebne będzie takie oto narzędzie, które kupiłem kilka lat temu w sklepie rowerowym za około 10 zł. Najpierw należy zacząć od zdjęcia tutaj tego fartucha. A dlaczego to koło po prostu rozbieram? Ponieważ obręcz jest tutaj już zużyta, a piasta też nadaje się do niczego. Czas na rozwałkę. Należy popuścić te nyple. Obręcz wykonana jest z aluminium, ale niestety jej jakość nie jest najlepsza. Teraz należy wziąć odpowiednio duży, płaski śrubokręt i wykręcić do końca nyple. Tutaj akurat dosyć łatwo idzie, ale takich kołek, takich kół rozebrałem całkiem sporo na złomowisku, jak odzyskiwałem piasty. I szczerze mówiąc, mogło nie być łatwo z tego względu, że jeżeli rower, zanim trafił na skup złomu, przeleżał tam jakiś czas pod gołym niebem, A to spowodowało korozję, więc nie było łatwo to rozkręcić. Szprychy już zaczynają odchodzić. Część szprych już po prostu jest wykręcona. To koło jakoś nie było skorodowane. Rower był prawdopodobnie trzymany w piwnicy. Takie to teraz pojazdy robią, że po kilku latach wymagają wykonania w cudzysłowie remontu. A jak nie są zadbane, to po bardzo krótkim czasie trafiają niestety na złomowisko. W sumie niewiele już zostało.
Obręcz już jest zdjęta. Teraz trzeba wyjąć szprychy. W tym celu trzeba piastę przytrzymać jedną ręką, drugą doprowadzamy do wyciągnięcia lub wypadnięcia szprych. Chyba najszybsza metoda. Przytrzymać i poczekać, aż szprychy same wypadną. Teraz można by piastę odwrócić i szprychy powinny same wypaść. O, wyleciała nawet kulka. Piasta najprawdopodobniej nadaje się na złom, gdyż może być uszkodzona tutaj bieżnia od łożyska. Szprychy na razie sobie zostawię, mogą się przydać, ale nie muszą. Jeśli film się podobał, zostawcie łapkę w górę, komentarze mile widziane.